Jestem, bo byłem, bo się nie zgubiłem. A tak to ja bym mógł jechać sobie w silną dalej. Uwierzcie mi. Piękna droga rowerowa. Coś pięknego. Asfalcik, zobaczcie co tam za mną. I tak już jadę, miało być 7 km. Już jadę na pewno z 10, bo dołożyła 3,5. Oby tak kurde. Houdini, chudini dzisiaj w kosmetyczce jedzie z tyłu. Później zrobię zdjęcie, ma widoki. Ogląda to dla niego też budyni pomaga. Pamiętacie? Film z Tomem Hanksem? Ach. On tam gdzieś, kurde, nie wiem, z samolotem, coś tam, coś tam. Ta katastrofa była, blondował na bezludnej wyspie. On tam miał takiego kumpla. Nie pamiętam jak się nazywał. Przypomnijcie mi, proszę. A ja sobie jadę dalej. W Sinondal. Patrzcie. No zobaczcie jak to wygląda Tam jest rzeczka jeszcze nie? Jeszcze chwilę temu były tory Coś niesamowitego Uwielbiam, taką podróżę ja uwielbiam Naprawdę rower się ślizga normalnie tylko mu dodeptuję troszeczkę. A i dobrze, wyłączymy się.